Hej, jestem Zosia. Chciałabym Was zachęcić do odpowiedzialnego ubierania się. Kochani, wygląda na to, że ekologia już na dobre zagościła się w naszych domach. A co skrywa Twoja szafa? Pewnie nie jeden z Was kusi się na wyprzedaży w znanych sieciówkach. Moda fast fashion to źródło rosnących gór śmieci. To niewolnicza praca wykonywana często w nieludzkich warunkach. Powiedzmy stop! Sprawmy, by przemysł odzieżowy zmienił się na lepsze. Jestem rozsądna, korzystam z mody na własnych zasadach. Nie kupuję nowych ubrań, lubię zaopatrywać się w second handach, dzięki czemu moja garderoba jest unikatowa i dobrej jakości. Nie wyrzucam starych ubrań, oddaję na cele charytatywne lub przerabiam. Na przykład za małą koszulkę przerobiłam na torbę na zakupy. Krótkawe dżinsy teraz służą mi jako szorty. Z podartego prześcieradła wykonałam woskowiki. Ubranko z dzieciństwa przerobiłam na kombinezon dla swojego pupila. Wybieram odzież wykonaną z tkaniny ekologicznej. Należycie dbam o swoje ubrania. Robię wszystko, by służyły mi jak najdłużej. Biorę udział w wymianach ubrań. Pamiętajcie, kupujcie rozsądnie, a starym ciuchom dajcie nowe życie.